Na pewno w grupkach między sobą już tam coś konsultują i każdy z nich w głowie ma jakiegoś kandydata jednego lub więcej, ale to grono kardynałów, kolegium kardynalskie jest tak liczne, bo w tej chwili jest stu trzydziestu pięciu elektorów i, i z tak różnych pochodzą zakątków świata i nie znają się, więc trudno przypuścić, żeby w tej chwili już tam się wyłaniały jakieś pewne czy bardziej pewne kandydatury.
Mówi się, że jak ktoś wchodzi na konklawę papieżem, to wychodzi kardynałem, ale jest jednak przynajmniej paru kardynałów, o których mówi się od kilku lat, że będą następcą papieża Franciszka. Wymienia się kilku Włochów, kardynałów z Afryki, nawet kardynałów z Azji. Kto w tej chwili, ostatnio pojawiło się również nazwisko kardynała Krajewskiego z Polski, chociaż moim zdaniem jest to mało prawdopodobny wybór, ale jak mówię, wchodzi się papieżem, wychodzi się kardynałem, wszystko jest możliwe. Kto pana zdaniem, panie redaktorze, w tej chwili jest takim najmocniejszym kandydatem na następcę papieża Franciszka?
No, nie odważyłbym się powiedzieć, kto jest. Mogę spróbować za chwilę powiedzieć, kogo ja bym widział jako naj, najlepszego czy najpewniejszego kandydata, który ma największe szanse. Myślę, że najpierw na, moglibyśmy drogą eliminacji wykluczyć tych, którzy raczej papieżem nie zostaną. A jak będziemy tak odcinać no to po, po kilkunastu czy po kilkudziesięciu, to nam zostanie już niewielka grupka. Myślę, że na pewno nie zostanie papieżem ktoś z kardynałów mianowanych jeszcze przez Jana Pawła drugiego, jest ich pięciu, czy Benedykta szesnastego, jest ich chyba dwudziestu dwóch. Ponieważ są w mniejszości i tych stu dziesięciu czy stu pięciu, stu ośmiu kardynałów z nominacji Franciszka ma taką przewagę, że najprawdopodobniej wybiorą następcę świętego Piotra spośród swojego grona, czyli spośród tych, których Franciszek obdarzył największym zaufaniem i godnością kardynalską.